Q and A. Mam nadzieję, że nie wyszło zbyt długie, chociaż wyszło za długie. Ja rozumiem, że mamy wielu fajnych, wiernych widzów, którzy obejrzą wszystko, co wypuścimy, ale powiedzmy sobie szczerze, nikt nie jest takim masochistą, żeby oglądać przez trzydzieści minut jak ja ględzę. Dlatego stwierdziłem, że nagram osobny film, w którym przedstawię Wam najciekawsze zakulisowe historie. Dowiecie się na przykład, ile razy zatrzymała nas policja i za co, oraz co się dzieje, jeśli któryś z członków ekipy jest chory. Przy okazji zachęcam Was do małej zabawy. Jedna z historii, którą opowiem w tym odcinku, będzie nie do końca prawdziwa. Spróbujcie wyłapać, która i napiszcie w komentarzu. Zachęcam Was także do wysyłania Waszych historii motoryzacyjnych. Może być to historia związana z poszukiwaniem, z zakupem, naprawą, wycieczką, czymkolwiek związanym z motoryzacją i wyślijcie tę historię na nasz adres mailowy, czyli youtube małpa otomoto kropka p l. Ja wybiorę pięć najciekawszych, przedstawię je w następnym odcinku, a Wy zdecydujecie w ankiecie, który z tych autorów przedstawił najciekawszą, najfajniejszą historię, a być może uda mi się jakiś upominek tam do tego autora wysłać. Po raz kolejny zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie, oraz zostawienia łapki w górę. Myślę, że na początek chciałbym wskazać na to, że bardzo się staram urozmaicić moje domowe studio i wprowadzić trochę kolorytu tutaj w to tło. A teraz już na poważnie. Wiele historii zakulisowych dotyczy tak naprawdę drobnostek, rzeczy, które się dość stosunkowo często pojawiają i są związane z naszym trybem pracy. Na przykład przez to, że pracujemy przez cały rok, nie zważając właściwie na warunki atmosferyczne. Oczywiście czasem nam się zdarza nagrać na hali w M T P, o ile są one dostępne. Jednak no, nie czarujmy się, przez większość czasu nagrywamy na zewnątrz. Bez względu na to, czy jest piekielnie gorąco i nagrywamy w pełnym słońcu, czy też pada śnieg, w tym roku akurat nie padało, czy też pada deszcz, albo po prostu wieje. W naszej miejscówce akurat bardzo mocno wieje. Wiąże się to z tym, że no, jesteśmy narażeni na zachorowania, szczególnie ja. E, gardło szybko siada, często mam też katar, e, no i jest to pewne utrudnienie, czasami e, brakuje gdzieś tam siły w gardle, e, czasami katar przeszkadza, nie chcę mówić przez zatkany nos i to sprawia, że musimy nagrywać coś e, po kilka razy. Ale to jest drobnostka, powiedzmy sobie szczerze, jesteśmy na to już jakoś tam ubezpieczeni i przygotowani. Kolejna rzecz to samochody, no bo są to maszyny, które mają prawo się zepsuć. Jeżeli zepsują się akurat na planie, no to jest to wyjątkowo nieszczęśliwy zbieg okoliczności, ale tak się zdarzyć może. Na szczęście mm, takich poważniejszych napraw nie było jakoś dużo, ale zdarzają się mm, takie sytuacje, że wyładowuje nam się akumulator. E, I to nie dlatego, że coś jest nie tak z tym autem, tylko dlatego, że e, nagranie elementów wnętrza zajmuje nam całkiem sporo czasu i niejednokrotnie ten akumulator po prostu tego nie wytrzymuje.
Pamiętam, że na pewno w Skoda Superb, wydaje mi się, że B M W siedem też nie wytrzymało. No w B M W siedem to było uzasadnione dlatego, że tam było sporo takich elektrycznych gadżetów, które chcieliśmy przetestować. No a samochód nie był odpalony i tym samym się wyładował. Musieliśmy wtedy go gdzieś tam na kable odpalać. I parę razy tak się zdarzyło, ale też to jakby traktuję w ramach drobnostki. Kolejne wyzwanie, które przed nami stoi, to to, że te auta, które mm, testujemy, to najczęściej są auta, które są w sprzedaży. No więc nie raz już nam się zdarzyło, że przygotowaliśmy sobie gadżety, scenariusz, dane techniczne, operatora, całą ekipę umówiliśmy na termin, a dzień wcześniej okazuje się, że auto zostało sprzedane, no i jest ogromna prośba, żeby jednak zwrócić to auto, albo kilka dni wcześniej się okazuje, że auto, na auto jest rezerwacja i w ogóle tego auta nie możemy odebrać. Zdarzy się, że dowiemy się o tym na miejscu i musimy improwizować, szukać innego auta, no bo nie chcemy zmieniać terminu nagrania, nie chcemy e, też opuścić żadnego odcinka. No i tutaj jest zawsze mm, duży, duży stres, no ale jak widać na razie nam się to wszystko udawało dopiąć na czas. Dobra, ale teraz już przejdźmy do tych najciekawszych historii. Wymienię kilka, może jest ich więcej, ale po pierwsze nie pamiętam, po drugie no zawsze są historie, które najbardziej zapadają w pamięć. Pierwsza to taka, że jadąc sobie na plan zdjęciowy Mercedesem W dwieście dziesięć, którego pewnie kojarzycie wszyscy, e, zabrałem po drodze naszego operatora Marcina i ruszyliśmy na plan. Dojazd do, na plan zajmuje nam jakieś tam czterdzieści minut z centrum miasta. E, no i wiecie, jak to w Mercedesie W dwieście dziesięć, no jedzie sobie dwóch młodych chłopaków Mercedesem, zauważyliśmy patrol policji stojący mm, na poboczu. Więc stwierdziłem, że no absolutnie trzeba się teraz bardzo skupić na dostosowaniu prędkości do obowiązujących przepisów na danym odcinku drogi. I już myśleliśmy, że wszystko jest ok, wyjechaliśmy za zakręt, a tu jednak lodówka stwierdziła, że pojedzie za nami. No i oczywiście to, że jechaliśmy przepisowo, zupełnie odwrotnie niż wszyscy użytkownicy <laughs> dróg w pobliżu, sprawiło, że chcieli nas skontrolować. Zresztą no w ogóle historia dwóch młodych chłopaków w Mercedesie W dwieście dziesięć na rejestracjach niepoznańskich, no to wzbudziło pewne zainteresowanie. Zatrzymaliśmy się, od razu wysłaliśmy zdjęcie do Marka, że no chyba się spóźnimy troszeczkę na plan. No wiadome było, że my nie byliśmy właścicielami tego auta, więc niewiele wiedzieliśmy o jego przeszłości. I pomimo tego, że było z zaufanego miejsca, to jakiś tam dreszczyk emocji był, że coś może być nie tak. A może będzie przegląd nieważny, a może będzie ubezpieczenie niewykupione, a może będzie coś z licznikiem. A ta obawa pojawiła się dlatego, że to było pierwsze pytanie, które patrolujący nam zadali, że prosimy o pokazanie licznika. Kilka minut niepewności, do tego oczywiście kontrola trzeźwości, ja byłem kierowcą.
Otarcie potu z czoła. Okazało się, że wszystko było ok. Licznik też nie był kręcony, choć pewnie czegoś innego spodziewano się po tym modelu i po nas siedzącym w tym samochodzie. Kolejna historia wiąże się z Jeepem Grand Cherokee, a konkretnie z Q and A. To było chyba jedno z pierwszych, jeśli nie pierwsze Q and A, które nagrywałem. Nie miałem jeszcze wymyślonego miejsca i stwierdziłem, że pojadę gdzieś za miasto, żeby znaleźć troszkę błotka, ciężkiego terenu, gdzie mógłbym pokręcić te fajne sceny. I w sumie wszystko szło dobrze. Pojechałem w takie miejsce, które nawet ciężko określić, gdzie ono było. Nagrałem to, co trzeba i stwierdziłem, że jeszcze się nam trochę przejadę. No i jak to się mówi, zakopałem się. I zakopałem się na tyle mocno, że nic tam już nie pomagało. No a powiedzmy sobie szczerze, to był taki teren, do którego no, zwykła osoba nie jeździ. No bo nie za bardzo nawet w sumie o nim wie, albo może. Pierwszą osobą, która mnie tam zlokalizowała, był właściciel tego przybytku przemysłowego, który na szczęście okazał się być bardzo fajny. Pozdrawiam pana, jeśli pan to ogląda, ale pewnie nie. Bo, bo pan nie wiedział, kim jestem, pytał, co robię, z uśmiechem. Ja powiedziałem, że nagrywam filmik. No i z racji tego, że był pick-upem Isuzu, no to, to mi tam pomógł wydostać się stamtąd i historia skończyła się dobrze, tylko po prostu no, takim dłuższym myciem. Musieliśmy, zamiast piątki musieliśmy wrzucić dziesięć złotych na myjni samoobsługowej. Budżet na tym ucierpiał sporo. W ogóle tak się zastanawiam, że chyba najwięcej historii jakoś tak przyciągają Mercedesy. Bo kolejna historia z Mercedesem, znów W dwieście dziesięć, ale trudno o tym nie wspomnieć, bo w tym rejonie, w którym kręcimy filmy, raczej większość osób nas kojarzy. E, widzą, że jesteśmy z Otomoto, e, więc zakładają, że my te auta musimy mm, mieć na sprzedaż, że może nagrywamy jakiś materiał promocyjny, żeby sprzedać te auta. E, I czasami się zdarza, że podejdą i zapytają, a po ile taki samochód, a który to rocznik, a jaki silnik, a czy chcecie sprzedać i tak dalej. Ale pewnego dnia zdarzyło się to zapytanie aż cztery razy. Cztery osoby zaczepiły nas, zatrzymały na drodze, czy też tam, gdzie nagrywamy, stojąc w miejscu. Pode-, podeszły, zapytały, który to rocznik, ile kosztuje i tak dalej. No ten Mercedes kosztował kilka tysięcy, nie wiem, chyba z sześć tysięcy, więc wszyscy robili wielkie oczy, jak można kupić Mercedesa za sześć tysięcy. No można. A najzabawniejszy był taki starszy pan, bardzo przemiły, który podszedł też z ciekawością, a co to panowie robicie i tak dalej, no nagrywamy, a co to za samochód, no Mercedes, e, a ile kosztujesz, a, a może pan sobie kupi? Nie, nie, bo to za drogie dla mnie. No ale to sześć tysięcy. Ile? sześć tysięcy? No tak. A ile to ma? To koni. <laughs> sto dziewięćdziesiąt. A nie, to za, za mocny do mnie, to ja takiego nie chcę. No, także e, zdarza się, zdarza się, że ktoś nas zapyta, ale Mercedes jakoś bije wszystkie te samochody na głowę.
Pod względem zapytań oczywiście, żeby nie było. Zdarzają się też problemy sprzętowe, bo jakby to, że kamera nam spadnie z sawki albo że się zachlapie w trakcie nagrań, to jeszcze nic, ale jest dron, który jest wyjątkowo delikatnym sprzętem i też pracuje w trudnych warunkach, bo no, odlatuje z, z dala od nas i e, najśmieszniejsza sytuacja to kiedy dronowaliśmy sobie, akurat nie w naszej zwyczajowej miejscówce, e, i dron nam wpadł na drzewo. <laughs> Więc no, droniarz poszedł to, tego drona odzyskiwać, na to drzewko się tam gdzieś wspina. Tyle, że okazało się, że to drzewko to jest tak naprawdę takie ozdobne drzewko przy wjeździe do takiej dużej rezydencji. No i jak pewnie się domyślacie, akurat w momencie, kiedy e, zdejmowaliśmy tego drona, pojawił się właściciel tej rezydencji, przyjechał takim czarnym Porsche Cayenne. E, no i mówiąc delikatnie, był wielce zdziwiony, dlaczego u niego w krzakach gdzieś tam <laughs> kombinujemy i co my robimy w ogóle. No, ale na szczęście udało się wytłumaczyć, że, mm, że nagrywamy filmiki, że w ogóle nie nagrywamy jego rezydencji, tylko, tylko samochód. Nie jego samochód, tylko nasz samochód i, i tylko zdejmiemy i nie zniszczymy krzaków i już sobie idziemy. No i, i upiekło nam się po raz kolejny. Ale na koniec zostawiam Wam najmocniejszą historię, bo to jest dzień, który ja osobiście zapamiętam chyba do końca życia. <clears throat> Wszystko zaczyna się od tego, że wzięliśmy sobie od znajomego Mercedesa C L S do testu. Dzień był niezwykle gorący, a ja od rana miałem do załatwienia jeszcze kilka prywatnych spraw, więc praktycznie już od siódmej rano byłem na zewnątrz w pełnym słońcu, bo było już chyba z trzydzieści stopni Celsjusza rano. No więc załatwiłem swoje sprawy, po czym pojechałem na plan, a że nie lubię występować w czapce z daszkiem, pomimo tego, że mam, ale stwierdzam, że jest to po prostu nieeleganckie, żeby w takim filmie występować w czapce, no chyba że w kapeluszu, no to, no to występuję po prostu z odkrytą głową. Słońce było niemiłosierne przez cały dzień i zgrzało mi troszeczkę <laughs> zwoje. O ile nie myliłem się w warstwie tekstowej, całe szczęście, bo to by dopiero odbiło się na komentarzach, to nie czułem się najlepiej. Pojechaliśmy na obiad, zjadłem sobie lekką sałateczkę, żeby mm, nie pogarszać sytuacji. Jednak nadal czułem, że sytuacja się pogarsza. No i podczas nagrywania y, mojej jazdy i moich wrażeń z jazdy poczułem, że no to już jest finał i to jedzenie dłużej się w moim żołądku nie utrzyma, więc zatrzymałem się, wybiegłem do lasu, no i wszystko zwróciłem. Na domiar złego, no ja już się czułem fatalnie, czułem się, jakbym był naprawdę wykończony, wycieńczony, nie wiadomo ile dni, nie wiem, bym nie spał, nie jadł, nie wiadomo co jeszcze. Ale stwierdziłem, dobra, nagramy to do końca. Wsiadłem do samochodu, ruszyłem dalej, ale okazało się, że samochód też niezbyt dobrze zniósł te warunki pogodowe i formę testu i spalił się alternator. I stopniowo wyczerpywał nam się e, akumulator i zaczęły się dziwne objawy. Auto wchodziło w stan awaryjny, Przerywało, skrzynia biegów szwankowała, no działy się dziwne rzeczy, wyskakiwały błędy i tak dalej. No, chcieliśmy dociągnąć, bo zostało nam tak naprawdę kilka kwestii do nagrania. Ja stwierdziłem, że się zaprę, ale to nagram. Ale w pewnym momencie samochód stwierdził, że jednak on ma dosyć. Panowie, pomocy! Stanął, nie dał się odpalić, no i, i było po zawodach. E, więc ja udałem się już jako pasażer innego samochodu do domu i praktycznie cały następny dzień wracałem do siebie. I podejrzewam, że po prostu doznałem tak zwanego porażenia słonecznego, bo wszystko na to wskazywałem. Wieczorem miałem gorączkę i, i czułem się fatalnie. E, a w samochodzie spalił się alternator, e, no i ekipa samochód odprowadziła, <laughs> używając kilku akumulatorów. No, wymieniliśmy ten alternator oczywiście na nasz koszt. No i, i tak ta historia się zakończyła. I oficjalnie uznaję, że to był najgorszy dzień zdjęciowy w historii wszystkich naszych testów. Jednak biorąc pod uwagę, że nagrywamy je prawie dwa lata i nagraliśmy chyba setkę odcinków, to wcale nie jest tak tragicznie i nie było tak źle. Zaciskamy zęby, jeśli pada śnieg, jeśli pada deszcz i jakoś da, dajemy radę. To teraz czas na Was. Po pierwsze, w komentarzach wpisujcie, która z tych historii, którą opowiedziałem, uważacie, że jest nieprawdziwa albo chociażby w części e, niezgodna z prawdą. E, I druga mm, propozycja, jeśli macie jakąś fajną motoryzacyjną historię, która związana może być z różnymi przeżyciami, nie muszą być tak ekstremalne jak te nasze, e, może być to historia fajnego wyjazdu, e, fajnej naprawy, może jakichś nietypowych poszukiwań auta, e, może jakichś nietypowych sprzedających, których znaleźliście na Otomoto. Nieważne, ważne, żeby była związana z motoryzacją. Opiszcie tę historię w mailu, wyślij, wyślijcie tego maila na adres youtube małpa otomoto kropka p l. W tytule napiszcie historia konkurs. Ja już wtedy będę wiedział, które maile w pierwszej kolejności oglądać. Umówmy się, że termin jest do poniedziałku, do godziny dwudziestej. Do tego czasu zbieram Wasze zgłoszenia, a w następnym odcinku przedstawię najfajniejsze historie i wybierzemy wspólnie jedną. I ta osoba, miejmy nadzieję, zgarnie jakiś tam gadżecik, może taki fajny kubek Otomoto. Tymczasem dziękuję Wam już za uwagę. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, zostawić łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się zdrowo i ciepło, bądźcie bezpieczni i rozważni. Cześć!